Po utworzeniu konta GPSTab zauważysz, że wszystkie Twoje jednostki są tutaj na mapie. Obejmuje to jednostki trackerów, kierowców E L D, a także kamery samochodowe i pokaże ostatnio zanotowaną lokalizację. Przewijając mapę zobaczysz szczegółową listę wszystkich swoich jednostek. Możesz szybko filtrować według lokalizatora G P S kierowcy lub kamery. Możesz również zacząć wpisywać nazwę kierowcy lub dowolną inną nazwę jednostki, aby szybko znaleźć to, czego szukasz. Stąd możesz ustawić lokalizację geofence lub udostępnić swoją lokalizację klientowi. Wybierając geofence należy podać numer listu przewozowego w wiadomości e-mail lub e-mailach, do których chcesz wysłać link, a także lokalizację i zasięg promienia geofence. Gdy ta jednostka przekroczy płaszczyznę promienia geofence, twój klient otrzyma powiadomienie e-mail, że ta jednostka jest w pobliżu. Możesz również wykorzystać lokalizację udostępnienia, ponownie wprowadź numer listu przewozowego, na który e-mail lub e-maile chcesz wysłać, o ile chcesz, aby ten klient otrzymał link. Gdy wyślesz link, klient będzie mógł zobaczyć tą jednostkę na swoim własnym portalu GPSTab, informując klientów i brokerów, że posiadasz tę funkcję, która pomoże Ci zdobyć więcej ładunków i utrzymać zadowolenie obecnej bazy klientów. Po znalezieniu potrzebnej jednostki i kliknięciu niebieskiego przycisku widoku po prawej stronie, stąd masz kalendarz u góry, w którym możesz sortować według określonych ram czasowych. Gdy to zrobisz, będziesz miał ich aktualną średnią prędkość, powiedzmy z ostatnich dwudziestu czterech godzin, będziesz miał również niewielki ślad historii na tej mapie na trasie, którą przebyli. Kontynuując przewijanie w dół, będziesz mieć swojego kierowcę i aktualny ping lokalizacji, a także ich aktualny status dyżuru. W aplikacji kierowcy mają możliwość korzystania z funkcji odprawy i wymeldowania, co pomoże rejestrować czas zatrzymania. Twój kierowca może również wysyłać wiadomości na czacie i załączniki do ciebie. Może również przesyłać dowolne dokumenty za pośrednictwem aplikacji GPSTab, a następnie może mieć tutaj zapisy do przeglądania i pobierania na swój komputer osobisty. Teraz, jeśli chcesz uzyskać więcej informacji na temat dzienników kierowców, powinieneś przejść do sekcji pola po lewej stronie. Po przejściu do tego menu rozwijanego wybierz dzienniki. Na tej stronie znajdziesz wszystkich swoich kierowców na liście. Możesz szybko posortować i wpisać nazwisko kierowcy lub możesz wyszukiwać według pojazdu. Gdy znajdziesz kierowcę, którego szukasz, po prostu kliknij jego nazwisko i przeniesie cię do aktualnych dni w dzienniku.
U góry zobaczysz ich godziny pracy, a wykres ich godzin pracy pod wykresem pokaże wszelkie zmiany statusu pracy. Będziesz mógł zobaczyć, czy kierowca dokonał zmiany, jeśli system automatycznie umieścił je w prowadzeniu lub w lokalizacji interwału i czy administrator wprowadził jakiekolwiek zmiany, które również pojawią się tutaj. Pamiętaj, że twoi kierowcy mogą korzystać z niekorzystnych warunków jazdy w aplikacji GPSTab, jeśli utkną w wypadku drogowym lub złej pogodzie. Mogą wykorzystać niekorzystną jazdę, aby zyskać dodatkowe dwie godziny jazdy dziennie. Mają również możliwość korzystania z dzielonego podkładu zarówno z zestawu zasad osiem dwa, jak i zestawu zasad siedem trzy. W ten sposób twoi kierowcy mogą bezpiecznie dłużej pozostać na drodze i zarabiać więcej. Dziękuję za oglądanie. Daj nam znać, jeśli masz jakiekolwiek pytania dotyczące GPSTab. Jesteśmy tutaj, aby pomóc Ci uzyskać więcej kilometrów i więcej pieniędzy.